Idź teraz, książę. Wracaj do więzienia. A idąc tam raz jeszcze sobie obejrz w spokoju grób, który dla ciebie kopią. Ani ciemniejszy nie jest, ani szerszy, niż tysiąc razy widziałeś to w bitwach. Jestem i będę ci wierna do śmierci. Spróbuję jeszcze raz przebłagać stryja. Może ja zdołam dotrzeć mu do serca i twej udręce wreszcie kres położyć.
Czy wiesz, czego twój kuzyn się dopuścił?
Stryju,
No powiedz. W niczym nie zawinił.
czyż to nie chęć, by imię twe rozsławić w czasie tej bitwy pchnęła go do tego, że stanął poza granicami prawa? A łamiąc prawo w młodzieńczym zapale, czyż nie zwyciężył w końcu jak mężczyzna? I co, nagrodzić go za to i ściąć? Tego historia od ciebie nie żąda.
Ale ja ciebie pytam, czy mi wolno przekreślać wyrok, który wydał sąd? Jakie by wyniknęły z tego skutki?
Dla ciebie?
Dla mnie nie. Dlaczego dla mnie? Nie znasz niczego większego ode mnie?
Stryju, o nią martwisz się, ojczyzna? Chyba się przez to, że okażesz łaskę, ojczyzna nie rozpadnie zaraz w gruzy. To, co ty, stryju, wychowany w wojsku, nazywasz nieporządkiem, ta świadoma i niecodzienna odmiana wyroku, to byłby dla mnie dopiero porządek. Wiem, że prawo wojenne musi rządzić, ale dobroć, stryju, i łagodność też. Ten kraj, ojczyzna, którą nam stworzyłeś, trzyma się mocno, jak porządna twierdza. Wytrzyma jeszcze całkiem inne burze niż taki jeden nieproszony triumf.
Czy kuzyn Homburg też tak myśli?
Jak to?
Czy też uważa, że to wszystko jedno, czy w państwie prawo rządzi, czy bezprawie?
Stryju, on dziś raczej myśli...
No co?
Jego jedynym życzeniem jest żyć. I choćby pośród błyskawic i grzmotów na jego oczach runęło to państwo, nawet by nie zapytał, co się stało. Złamałeś go. Takiego bohatera.
Co rzeczywiście on prosi o łaskę?
Gdybyś, gdybyś go tak nie pognębił.
Powiedz, prosi o łaskę?
Do jutra nie rozumiem, skąd ta zmiana. Masz. Tu jest pióro. Siadaj tu i pisz.
A tu ten podpis?
To F jak Fryderyk.